Siemano, Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś od razu na początku ostrzegam, będzie to odcinek trochę przegadany, dlatego że nie jest taki typowy test, jest to test, który nagrywam tak po prostu z własnej chęci. Zobaczyłem te petardki, więc uznałem, że w sumie chciałbym to sobie poodpalać i to właśnie robię przy okazji z kamerą. Trochę się pośmiejemy z tego typu produktów, bo nie oszukujmy się, z tego typu produktów powinniśmy się śmiać. A o czym mówię? Mówię tu o takich petardach typu <laughs> matrioszki. Mamy tutaj petardy FBI oraz petardy Ebola od Triplexa. W tym samym kroju, w tym samym roku na rynek od Triplexa wyszły również petardy Dynamite, takie niebieskie, z niebieską również czaszką. Petarda ta sama praktycznie, więc różni się tylko szata graficzna. Od razu wielkie dzięki Sylwester, bo robiąc porządki natknąłem się właśnie na te FBI oraz Ebolę i ona jest zdecydowanie z paczki od widza, właśnie od ciebie, więc dzięki bardzo za możliwość zrealizowania takiego odcinka. Uznałem, że nagram to też w taki sposób, dlatego że Ebol, nie wiem jak to się odmienia, już nie dostanę w sklepach, nigdzie tego nie kupi się. FBI może jeszcze jakoś, więc całego testu raczej nigdy te petardy by się nie doczekały, a tak to doczekałem się takiego prześmiewczego odcinka, bo nie oszukujmy się, są to gówno petardy. Bądźmy szczerzy, nieładnie powiedziałem, ale no taka jest prawda. W tym momencie zapraszam Was jeszcze do konkursu, zapraszam do wszystkich linków w opisie, Instagram, Discord oraz sklep odpalaj.pl, a my zajmijmy się już tymi petardami, bo nie chcę też za dużo przegadać. Są to petardy, które wyszły w 2018 roku na rynek i powiem tak, te petardy dzisiaj nie mają racji bytu na dzisiejszym rynku, a w 2018 w sklepach były nowe partie na przykład C4. C4 od Pyromaxa, które no, chcąc nie chcąc, kosztowały wtedy jakieś 10 zł i są to petardy, o które dzisiaj na jakimś tam małym rynku prywatnym czy na straganach no ludzie się, <laughs> można powiedzieć, zabijają i to w cenie 3 dych na przykład, a nie dyszki. Bo no, faktycznie walą jak, no, walą lepiej niż dzisiejsze dwugramówki. Więc powiedzmy, że za paczkę FBI, Ebul, dynamitów i tak dalej mogliśmy kupić półtora, dwie paczki takich C4. Dodatkowo mówimy o roku, w którym owszem, właśnie to CE restrykcyjne dotknęło rynek pirotechniczny, natomiast wciąż w sklepach mamy masakrycznie dużo pozostałości po emiterach na P1 i to pozostałości nie jak dzisiaj w cenach powiedzmy 300-400% ceny podstawowej, tylko w cenach 50, max 100, więc wciąż, jeśli za na przykład 15 zł możemy kupić, no 15, za 12 zł możemy kupić paczkę takich Petard jak Ebola, 4 sztuki w paczce, a możemy kupić za 30 zł TB5, 10 sztuk. No to w sumie tak trochę bez porównania, skoro ta petarda wychodzi 3 zł za sztukę i ta 3 zł za sztukę, a te petardy, które teoretycznie mają 1,8 grama, 1,8, 1,4 nawet, 1,4 grama na sztukę, no odstają. Tutaj mamy 1,32, tutaj 1,4 w FBI. Chętnie bym wam to przełamał i pokazał, jak to wygląda w środku, natomiast już pewnie wiele z was to doskonale wie. Zresetujmy sobie decybelomierz i nie będę tego przełamywał. Ta petarda po rozsadzeniu się sama pokaże, co ma w środku. Zresztą ja tutaj mógłbym wygrzebać ten gipsik i pokazać, co jest w środku, bo w środku jest... O! No dobra, nie będę już się bawił. Eksplozja tego czegoś pokaże. Pokażę wszystko. 105. No i chodźmy. Trochę się zakurza. Tutaj mamy część eboli z naszymi trocinkami. Trocinki, trocinki to lubimy w petardach, zdecydowanie. A tu mamy górną część eboli. I eboli, przepraszam, to jest FBI. I do czego tutaj piję najbardziej? Do tego. Jak przekopiecie się przez tą górną warstwę tego gipsiku, to zobaczycie to, że w tej wielkiej petardzie jest zanurzony kolejny mały korpus. Korpus, o, dokładnie. Korpus tej wielkości. Powiedzmy jak FP3. W tej petardzie wielkiej, nie mieszczącej się w dłoni, mamy korpusik klasycznego kroju petardy, który no co, to on jest odpowiedzialny. W nim jest cała zawartość pirotechniczna, a cała ta petarda to jest po prostu tona gipsu, trocin i tak dalej. Więc no, tak jak powiedziałem na początku, gówno petardy, z których śmiać się należy. Ale nie oszukujmy się, to nie jeden importer, wiele, wiele importerów, producentów w swojej karierze miało trochę takich wpadek w postaci tego typu matrioszkowych petard. Mówimy tutaj o Jorge, o Piromaxie, właśnie o Triplexie. Klasek teraz też tworzy przeróżne twory, więc każdy tam swoje ebole ma. Jestem ciekawy w ogóle, czy ten odcinek nie dostanie demonetyzacji za tą nazwę, bo no wiemy, jak to jest z mówieniem nazw różnych chorób wszelakich.
Ale no, już się nie śmieję w końcu. W sensie dla mnie ta nazwa jest absurdalna. Skąd ten pomysł na nazwę petard? To samo zresztą SR Pyro ma te petardy, które się nazywają Corona Alpha i Corona Delta. Za to już to chyba na pewno dostanę demonetyzację. Ale no po co? Po co? Co to za nazwa jest w ogóle? Rzuciłem, nie wiem, z połowę bliżej, z 5 metrów bliżej, 115,9. I polećmy sobie w krzaki, bo widziałem, że tutaj leci cały, cały, cały dół. No ten dół warto zebrać, bo to jednak jest kawał śmiecia. Nie oszukujmy się tutaj. To jest kawał śmiecia, wypada to posprzątać. Więcej sprzątania niż zabawy chyba z czymś takim. Choć tak jak powiedziałem na początku odcinka, ja chciałem to odpalić. Ja zobaczyłem te produkty, które mi właśnie Sylwester podesłał. Ja uznałem, że w sumie, kurde, odpaliłbym to. Więc może jakiś sens mają takie produkty, ale to chyba większą chęć mam po prostu na pośmianie się z czegoś takiego i pogadanie do was, niż na stricte te produkty. Pewnie mnie rozumiecie. Dobra, zostanie nam już ta ostatnia ebola. 98,7. Podobnie do tej pierwszej FBI, nie oszukujmy się. Podobnie. Kawał śmiecia. Proszę bardzo. Cała dłoń. No w takiej petardzie w środku by się zmieściło kilkadziesiąt gramów nek, ale no wiadomo, że to jest niemożliwe. Budowa, proszę bardzo, ta sama. W środku korpusik. Jakby nie jest to jeszcze najbardziej drastyczny chyba przykład. Choć w sumie, no jeden z bardziej drastycznych przykładów. Kojarzę też na przykład te Pirate Bomby od Pyromorawii, które w środku mają po prostu zanurzonego w gipsie pikolaka. Tam to już jest hamuwa totalna. Czy te jaja dinozaura od Polexpans teraz. No nie wiem, no. Pewnie wiele z was się kiedyś w życiu nacięło na tego typu wielkie petardy. Zresztą nie oszukujmy się, wiele tych Achtungo podobnych petard swego czasu w erze NWP na siarkę wciąż było słabsze od na przykład FP3, które było 5 razy mniejsze, więc wiecie o jakim case'ie tutaj mówię. No ten rozmiar w petardach za dużo znaczenia nie ma. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie. Pewnie dajcie mi znać w ogóle, czy kiedyś nacięliście się na tego typu wielkie petardy. Podejrzewam, że wiele z was tak, ja tutaj nie oceniam oczywiście, bo sam nieraz za dzieciaka na przykład się na takie rzeczy naciąłem. <laughs> Więc tutaj myślę, że każdy mniejsze lub większe przygody z czymś takim ma. Dajcie mi znać w komentarzu. Ja was jeszcze zapraszam do linków w opisie. Instagram, Discord, sklep odpalaj.pl. Trzymajcie się. Cześć.